twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe
Excuse me, sir. I like your fanny pack.
Why?
'Cause it's nice. You got nice fanny pack, sir. What's in it?
Money.
You gonna pay for my dinner? Nice fanny pack you got there. Very nice. Patrzcie, jaki łysy. Mm, sorry. Patrzcie, jaki łysy. You have no hair, sir. My zabraliśmy jeden autobus i drugi i teraz czekamy na ten drugi autobus i nie wiemy, gdzie on jest. Pisze, że ma być teraz, ale nigdzie go nie widzimy. No i nie wiem. Jak coś, to będziemy musieli czekać e, piętnaście minut na kolejny, jak go nie będzie teraz. I to będzie bardzo, bardzo do dupy. Nie fajnie. I w tym świetle wyglądam jak Momo.
Again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Ten film to miał być mój chłopak mnie ubiera i miałam nagrać e, taki filmik też na Instagrama, ale wybrał mi ciuchy w różnych sklepach i wszystkie na mnie źle wyglądały, bo były e, za, za małe, e, za duże, więc nie nagramy filmu. Szkoda, bo by był fajny pomysł, ale idziemy na shopping. Kupiłam sobie wreszcie książkę, której szukałam dosłownie miesięcy i pani była taka miła i szukałam przy klasykach, ale była przy fiction i były dwie okładki, wybrałam tą ładniejszą oczywiście i e, szukałam ją dosłownie mega długo. I ją wreszcie znalazłam, więc jestem szczęśliwa. Jesteśmy w sekcji dla mężczyzn i właśnie szukamy jakiegoś outfitu dla niego, bo on w ogóle nie ma ciuchów i znalazłam ładne shorty dla niego. On właśnie je trzyma i szukamy jakichś fajnych topów na lato. Nie wiem, może znajdziemy.
I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Wybrałam mu bardzo piękny outfit. Cały szary, bo on bardzo ładnie wygląda w szarym. Um, no i tak. Pięknie wygląda, patrzcie.
Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's
Jestem w domu po shopping tripie i po e, sort. Jestem tutaj z Pusheen Boyem. Say hi!
Hi.
E, I chciałam wam zrobić bardzo szybciutki haul z wszystkiego, co dzisiaj kupiłam. E, nie ma tutaj... Who texted you?
My friends.
Okej. E, wróciliśmy się później do Primarka, bo e, ciocia do mnie zadzwoniła i powiedziała, że widziała jakieś fajne rzeczy na TikToku i powiedziała mi dokładnie, gdzie mam iść i je znalazłam, więc pierwsza rzecz to jest taki leciutki crop top. E, on by był fajny dosłownie, nie wiem, jakbym była na e, garden z moją babcią i byśmy plantowały jakiś plant. Nie, żartuję, ale jest bardzo ładny. E, taki leciutki, fajny, e, właśnie takich topów ostatnio szukałam i jest żółty. I ostatnio zakochałam się w kolorze żółtym. E, I jeszcze znalazłam z he- e, kolekcji Hello Kitty takie spodenki. I materiał jest trochę taki se, ale się przyzwyczaję do niego i one są po prostu obłędne, naprawdę są prześliczne. Patrzcie, jakie sweet, oh my god, aren't these so cute?
They look good.
Aren't they cute?
No.
Okay. I tutaj jest książka, którą kupiłam, nazywa się The Virgin Suicide. To jest o pięć siostrach, które wszystkie się. Um, I to jest jakby, nie wiem, Nie wiem, co oni próbują. Chyba próbują zgadnąć, czemu one to zrobiły. Nie wiem, nie wiem. Nie przeczytałam całej historii tej książki, po prostu wiem, że jest o niej film i prawdopodobnie jest bardzo dobry, więc chciałam przeczytać książkę. I książka słyszałam, że jest o wiele lepsza niż film. I filmu jeszcze nie obejrzałam, więc będzie czytane. Um, I ostatnio znalazłam taką dziewczynę na TikToku i ona ma po prostu taki zarąbisty vibe. Ona jest taka delikatna, taka, nie wiem, po prostu ona jest piękna, kocham ją, powinna być modelką i ona nie jest nawet jakoś mega popularna. I ją znalazłam i się w niej po prostu zakochałam. Nie wiem, skąd jest, ale ja zgaduję, że nie wiem, z Francji, Netherlands czy tam Rosji, nie wiem, jeden z tych krajów, bo ona naprawdę jest po prostu piękna i ma taki delikatny akcent i po prostu nie no, kocham ją. I e, ona bardzo lubi właśnie czytać książki i dlatego, że ona pokazywała swoje czytanie w taki estetyczny sposób, to bardzo mi się chciało odnowić moje czytanie, bo ja przez ostatnie miesiące nic nie czytałam. E, zaczęłam jedną książkę, Idiot od e, Dostojewskiego, ale jej nigdy nie skończyłam. Przeczytałam dosłownie pięć stron i ją położyłam i nigdy jej znowu nie przeczytałam. I od mojej koleżanki, która też bardzo dużo czyta, pożyczyłam kilka książek. Przeczytałam, były fajne, ale później przeczytałam ostatnią i no, średnio mi się podobała. Znaczy była fajna, ale końcówka była do dupy i przestałam czytać.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really?